Oto Slasher, czyli nowy zamiennik Jasona w grze Forsaken na Roblox. Został dodany w aktualizacji niecałe trzy tygodnie temu i jeśli chodzi o jego gameplay, to jest naprawdę podobny do swojego poprzednika. Za to jeśli chodzi tutaj o jego fabułę, to jest bardziej rozbudowana niż ta Jasona i jest tutaj sporo różnic. Tak więc w dzisiejszym materiale chcę się ową fabułą zająć. A teraz już bez zbędnego przedłużania, zapraszam do oglądania. A więc kim jest Slasher? Slasher był baconem o imieniu Jason, ale teraz już bez nazwiska Voorhees. I w sumie to chyba jego nazwisko w ogóle nie jest znane. Niestety urodził się on z wodogłowiem. Jest to schorzenie, które sprawia, że w głowie ma się nadmiar płynu mózgowo-kręgowego. Skutkowało to tym, że posiadał on zdeformowaną twarz, przez co w dzieciństwie był gnębiony w szkole. Gdy Slasher stał się dorosły, zawalczył po stronie Baconów w wojnie z Guestami z filmu The Last Guest. Była to ta sama wojna, w której umarł Guest tysiąc trzysta trzydzieści siedem i najprawdopodobniej obie te postacie walczyły ze sobą, co można wywnioskować po tym oto zdjęciu. Stety lub niestety Baconowie przegrali, a Slasher stał się jeńcem wojennym, co miało dla niego, powiem, że nie najlepsze skutki. Został przewieziony do strefy pięćdziesiąt jeden, w której podlegał naprawdę brutalnym oraz okropnym eksperymentom. Pewnego dnia nie wytrzymał tego i w pewien sposób uciekł ze swojej celi, po czym znalazł tak zwany Necrobloxicon. Była to księga, która miała dawać wiele potężnych mocy, ale była tego gorsza strona, ponieważ Necrobloxicon manipulował osobą, która go posiadała. W tym przypadku Slasher słyszał, jak księga mówi do niego głosem jego własnej matki i wtedy mu naprawdę odwaliło. Zaczął podążać za jej rozkazami, które pewnie brzmiały coś w stylu e, idź synku kogoś zabić, a jak nie, to nie zrobię ci obiadu. Nie no dobra, przepraszam, to tylko żart. Ewentualnie uciekł on z placówki wraz ze Slendermanem oraz Jeffem the Killerem, za to gdzieś po tym zdarzeniu kompletnie oszalał oraz trafił do wymiaru Forsaken. Czemu tam trafił? Eee, trudno mi powiedzieć, ponieważ no tego po prostu nie wiadomo. Może księga kazała mu popełnić samobójstwo, ale to już naprawdę tylko domysły. Warte wspomnienia jest też to, że Slasher ma customową animację zabijania Guesta tysiąc trzysta trzydzieści siedem i najprawdopodobniej czuje on do niego nienawiść. Taką kolejną ciekawostką jest to, że głowa Dracobloxera, która znajduje się w lobby, rzekomo została odcięta też przez tego pana, o którym jest ten odcinek. I w dzisiejszym materiale to tyle. Zrobiłem go głównie dlatego, że kilka osób mnie prosiło o filmik o slasherze, no i uznałem, że w sumie to czemu nie. Jeszcze zachęcam was do zostawienia subika, ponieważ jak możecie już wiedzieć, lecimy po dziesięć tysięcy do końca tego roku, a teraz już do zobaczenia.